Motodziennik wspiera Makurat Auto, trójmiejski dealer samochodów używanych, posiadający w ofercie ponad pięćset aut dostępnych od ręki, oraz firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N, oraz firma Prodig Tech, produkująca mierniki lakieru. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik Używane. Dzisiaj sprawdzimy przed zakupem Mercedesa S L C, co wydaje mi się dość dobrym pomysłem na koniec lata. Natomiast zanim przejdziemy do tego konkretnego egzemplarza, do tego modelu i też do wcześniejszych jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, rzucimy okiem na naszą tablicę ogłoszeń. A zaczniemy od Opla Insignia w wersji O P C. O P C Line, co prawda, ale za to z mocnym, najmocniejszym dieslem pod maską, dwa zero biturbo sto dziewięćdziesiąt pięć koni. Auto jest z dwa tysiące czternastego roku, przejechało od nowości sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów i jest to bardzo dobrze wyposażona wersja. Fotele skórzane i elektryczne mają certyfikat A G R, jest elektryczna klapa, składany hak i dwa komplety opon, dziewiętnaście cali na lato, osiemnaście na zimę. Cena to czterdzieści cztery tysiące złotych. Kolejna propozycja to Volkswagen Caddy w bardzo ciekawej wersji. Alltrack z napędem na cztery koła i skrzynią D S G. Do tego dwulitrowy diesel sto pięćdziesiąt koni. Auto jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, przejechało niespełna sto trzydzieści tysięcy kilometrów od nowości, dwa komplety kół i zestaw do kamperowania. Jak widać na zdjęciach, z powodzeniem używany. Cena to osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. A za pięćdziesiąt pięć tysięcy możemy zostać właścicielem tego oto Subaru Impreza W R X. dwa zero turbo pod maską, dwieście siedemdziesiąt koni i sto osiemdziesiąt tysięcy przebiegu. Auto jest bez korozji, było regularnie serwisowane, a od siebie dodam, że jest to wspaniała motoryzacyjna przygoda, taki W R X. Auto szalenie kompetentne i dające mnóstwo fantastycznych wrażeń z każdego przejechanego kilometra. I jeszcze Volvo na koniec. T pięć z dwa tysiące trzynastego roku z dwulitrowym silnikiem turbo o mocy dwieście czterdzieści koni. Do tego skrzynia automatyczna. Auto przejechało od nowości sto osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów i zostało wycenione na czterdzieści trzy i pół tysiąca złotych. I jeszcze szybko przypomnę, że jeżeli są Państwo naszymi patronami od minimum pół roku i chcieliby zobaczyć swoje ogłoszenie w naszym programie, wystarczy je do nas podesłać. Jeżeli patronami Państwo nie są, szybka ścieżka za pośrednictwem serwisu Patronite. Można się również z nami skontaktować. Adres mailowy jest na planszy pod koniec każdego programu. Na samym końcu. I przechodzimy do sprawdzenia auta używanego. Przechodzimy do Mercedesa S L C, o którym część z Państwa pewnie nie słyszała, ale już śpieszę z wyjaśnieniem. Nazwa S L C pojawiła się w latach siedemdziesiątych i ponownie na przełomie dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to w ramach faceliftingu modelu S L K, ostatniej sprzedawanej i produkowanej w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące dwudziestego generacji oznaczonej kodem R sto siedemdziesiąt dwa, zmieniono nazwę. Po co? Nie wiadomo. Podobno by ta literka C podkreślała, że jest to auto kompaktowe, ale biorąc pod uwagę, że produkcję zakończono bez wskazania następcy, to chyba nie był to ruch szczególnie potrzebny. Serię S L K poznaliśmy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym.
Było to, jest to auto, które z zewnątrz chyba niespecjalnie dobrze się zestarzało, ale te już prawie trzydzieści lat temu faktycznie było czymś nowym, było nowym rozdaniem dla marki, która kabriolety budowała już przed wojną, ale głównie dla najbogatszej klienteli. To dla nich była i jest w dalszym ciągu produkowana seria S L, wyjątkiem mógł być co najwyżej Baleron W sto dwadzieścia cztery, czy raczej A sto dwadzieścia cztery. Wyprodukowano ich tylko trzydzieści trzy tysiące, na tle dwóch milionów sedanów niewiele, w dodatku produkowano to auto tylko przez kilka lat, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. No i nie było to auto ani małe, ani tanie. Ceny w zależności od wersji silnikowej zaczynały się w okolicach osiemdziesięciu tysięcy marek, kończyły przy stu piętnastu. Pierwsze S L K kosztowało sześćdziesiąt tysięcy marek w podstawowej wersji. Było to auto zgrabne, sportowe, dwuosobowe i szalenie popularne. Do roku dwa tysiące czwartego powstało ponad trzysta trzydzieści tysięcy egzemplarzy, a konkurencja była ogromna. Przede wszystkim Porsche Boxster, premiera rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, Audi T T tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty w wersji Roadster oraz B M W Z trzy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. A przecież była jeszcze i Mazda M X pięć, i Alfa Romeo Spider, i Fiat Barchetta. I to wszystko sprzedawało się jak wściekłe. Jeśli ktoś zna odpowiedź na pytanie, czemu przestały nas tego typu auta interesować, niech się refleksją podzieli. Z przyjemnością przeczytam Państwa komentarze. Pierwsze S L K to silniki czterocylindrowe z kompresorem najczęściej, oprócz podstawowej odmiany dwieście, sto trzydzieści sześć koni z dwóch litrów pojemności. Bardzo ciekawy, zwłaszcza po dwutysięcznym roku, gdy łączono go z sześcio-, a nie pięciostopniową skrzynią, był silnik dwa trzy kompresor ponad sto dziewięćdziesiąt koni i jakbym miał kiedyś zrobić listę pięciu ulubionych silników czterocylindrowych, to ten ocierałby się o podium. Był też silnik V sześć w odmianie trzysta dwadzieścia, trzy i dwie dziesiąte litra, bez doładowania miał dwieście osiemnaście koni, z doładowaniem, choć to było już S L K trzydzieści dwa A M G, trzysta pięćdziesiąt koni i ciut ponad pięć sekund do setki. I tak jak wspomniałem, zestarzało się to średnio, już piętnaście lat temu trąciło myszką, ale jeździło i jeździ do tej pory świetnie. Oczywiście o ile nie przerdzewiało na wylot. I jeszcze o jednej ważnej rzeczy przy S L K muszę wspomnieć. To było auto z twardym dachem, w sensie kabriolet, roadster, ale dach nie był materiałowy, co powielano bardzo chętnie dekadę później przy konstrukcjach typu Peugeot dwieście sześć, dwieście siedem C C, trzysta siedem i trzysta osiem C C, Volkswagen E O S i tak dalej. Druga generacja S L K pojawiła się w roku dwa tysiące czwartym, oznaczenie R sto siedemdziesiąt jeden. I to jest coś, za czym do tej pory na ulicy się oglądam. B M W miało Z cztery, ciekawą, ale nie ponadczasową, Audi T T drugiej generacji z miękkim dachem i to też ciągle wygląda, ale najmocniejsza wersja T T, choć miała trzysta sześćdziesiąt koni i quattro, to mogła mieć co najwyżej dwuipółlitrowy pięciocylindrowy silnik pod maską. A do S L K upchnięto V osiem, też trzysta sześćdziesiąt, choć w Black Series aż czterysta koni. I oczywiście, że lżejsze Audi było szybsze w sprincie do setki, ale Mercedes swoim wyglądem odwoływał się, rewelacyjnie się to swoją drogą udało, do auta ikonicznego, modelu S L R McLaren.
R sto siedemdziesiąt jeden to naprawdę udany model. Dostępny z silnikiem jeden osiem kompresor, sto sześćdziesiąt albo sto osiemdziesiąt koni, z trzylitrową albo trzy i pół litrową benzyną V sześć, dwieście trzydzieści dwieście siedemdziesiąt koni, albo ze wspomnianym V osiem. Produkcja trwała do roku dwa tysiące jedenastego i to był bez dwóch zdań sukces. Zdrowo ponad dwieście dwadzieścia tysięcy egzemplarzy w tym czasie powstało. I nastał czas generacji oznaczonej kodem R sto siedemdziesiąt dwa. Twardy, składany dach, przód nieco inspirowany modelem sto dziewięćdziesiąt S L, podobno, ale sylwetka, choć podobna do wcześniejszej konstrukcji, zdecydowanie straciła pazura, werwę, muskulaturę i charakter. Trochę z mydła był ten Mercedes, na tle R sto siedemdziesiąt jeden rzecz jasna, bo to do dziś atrakcyjna sylwetka. Ostatnie S L K można było kupić z silnikiem jeden sześć, jeden osiem lub dwa zero, wyłącznie z turbo, od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu koni. Wolnossące V sześć miało trzy i pół litra pojemności i trzysta koni, V osiem w pięćdziesiąt pięć A M G pięć i pół litra i czterysta dwadzieścia koni. Był też diesel, serio, i to praktycznie od samego początku do samego końca, do roku dwa tysiące dwudziestego. I to było dziwne, ale tylko przez chwilę. W Audi T T też był on dostępny, zarówno w drugiej, jak i trzeciej generacji, tylko Z cztery się uchowała. I nie znalazłem dokładnych danych sprzedaży modelu S L K i po dwa tysiące szesnastym roku S L C. Mogę tylko spróbować oszacować, że było to ze dwa razy mniej niż R sto siedemdziesiąt, góra sto pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy w dziewięć lat. Po czym ta ultrapopularna seria zakończyła swoją rynkową karierę i naszą przygodę ze sportowymi Mercedesami z twardym, ale składanym dachem. Na szczęście używanych egzemplarzy nie brakuje, choć na wymarzoną konfigurację trzeba będzie chwilę polować. R sto siedemdziesiąt i R sto siedemdziesiąt jeden jest do sprzedania mniej więcej porówno, sześćdziesiąt kilka egzemplarzy. R sto siedemdziesiąt dwa nieco mniej, czterdzieści, z czego poliftowych z dziesięć i kosztują one od osiemdziesięciu do stu trzydziestu tysięcy złotych w zależności od wersji silnikowej. Ceny aut przedliftowych startują z poziomu pięćdziesiąt tysięcy złotych, za A M G trzeba zapłacić dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Czy dużo tego oglądamy? Jedno auto rocznie, czasem dwa. I najczęściej jesteśmy wysyłani do ładnych egzemplarzy z górnej półki cenowej, w dobrym, jeśli nie idealnym stanie i dotyczy to zarówno modeli R sto siedemdziesiąt, jak i R sto siedemdziesiąt jeden. A jak będzie dziś? Oto auto, które sprawdzimy. Mercedes S L C z dwa tysiące siedemnastego roku w wersji dwieście z dziewięciostopniową skrzynią automatyczną. Pod maską dwulitrowa benzyna sto osiemdziesiąt cztery konie, przebieg to niecałe czterdzieści tysięcy kilometrów. Cena to sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Polski salon, dwóch użytkowników, regularny serwis i zapewnienie o tym, że to bezwypadkowy i bezszkodowy egzemplarz. Ale i tak zaczynamy, jak zawsze, od sprawdzenia V I N-u w bazach AutoDNA. I wszystko się zgadza. Auto nie ma odnotowanych szkód, wskazania przebiegu znajdują potwierdzenie. I dwie ciekawostki. Auto kosztowało jako nowe ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a gdy wystawiono je do sprzedania dwa lata temu, to za prawie sto sześćdziesiąt tysięcy.
Jedziemy. Pierwsze wrażenie jest super. Auto jest równe, proste i spójne kolorystycznie. Szyba z przodu była wymieniana, jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, prawdopodobnie ktoś to zrobił prywatnie w trakcie przeglądu, nie z ubezpieczenia. Uszkodzona jest uszczelka szyby tylnej lewej, ale nowa szyba jest w bagażniku i czeka na wymianę. Mechanizm dachu jest w porządku, nie tylko nie widać tu śladów walki z zablokowanym mechanizmem na przykład, ale też działa on płynnie i działa tak jak powinien. Opony z przodu z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jak nowe, z tyłu cztery lata starsze i mają one zdecydowanie mniej bieżnika. Tarcze z przodu mają głębokie rysy, być może jakieś kamyki dostały się między nie a tarcze, ale o dziwo identycznie jest z lewej i z prawej. Felgi ładne, na jednej lekkie otarcie, na karoserii oprócz dosłownie drobiazgów praktycznie bez śladów eksploatacji, żadnych dołków, wgnieceń, rys. Wnętrze jest w stanie idealnym, daty na pasach zgodne, żadnych śladów rozbierania, lakier oryginalny, auto jest oczywiście ocynkowane i nie znajdujemy żadnego powtórnie lakierowanego elementu, a po obejrzeniu miejsc mocowań wiemy też, że nic nie było wymienione w kolor. Komora silnika sucha, a od spodu sucho i bez korozji, więc pora na jazdę testową. Do pracy silnika i skrzyni biegów zero zastrzeżeń, słychać delikatne stukanie podczas energicznego kręcenia kierownicą, możliwe, że to przegub kolumny kierowniczej. Auto lekko ściąga w prawo podczas hamowania i to może być zbieżność, ale chyba od wymiany tarcz hamulcowych trzeba by zacząć. Na koniec podłączamy jeszcze komputer i jest kilka błędów archiwalnych, być może mają one związek z rozładowanym akumulatorem, ale niepokojący jest ten, który jest aktualny. To zawór pompy olejowej i wymaga to natychmiastowej ingerencji. To dość powszechny problem w dwulitrowych silnikach Mercedesa. Olej dostaje się tam, gdzie nie powinien i robi zwarcie. I nie jest to wielki wydatek, jeśli chodzi o część. Kosztuje ona około stu złotych i składa się z czujnika i kawałka wiązki, ale najlepiej ją wymienić w trakcie wymiany oleju, bo trzeba zdjąć miskę olejową, a w niektórych modelach, być może w S L C również, by to zrobić, trzeba opuścić sanki. Sanki to nic innego jak rama pomocnicza silnika. Czy auto zmieniło właściciela, czy nie, niestety nie wiem, ale wiem za to, że kolejny odcinek Motodziennika Nowości i Aktualności już jutro i w przyszłym tygodniu, czyli od poniedziałku, mam dla Państwa kilka ciekawych materiałów. Test M G, tego małego, z napędem hybrydowym oraz spotkanie z Łukaszem Krupą. Naprawimy kolejną skrzynię biegów. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.